Pęka!
On nie pęka, no. A wiesz czemu nie pęka? Bo jak idzie siła uderzenia, bo ja na fizykę chodziłem, prawo Galileosa, że impact nie jest, wiesz, wektor impaktu nie jest tak pionowo, tylko jest po skosie i nogi się składają. Musiałbyś w góry się wybić i tak spaść.
Ostatni możesz jeszcze, Dawid.
Laścik, laścik.
My tu z Przemem prowadzimy zajęcia, zapraszamy wszystkich. Skoki o tyczce, ciężka atletyka, tutaj jest lekka atletyka. Zapraszam do mnie na treningi personalne, pokażę wam, jak mierzyć wysoko.
Dobry zawodnik.
Teraz było lepiej. Ała, nie, jednak chyba na nerkę spadłem. Ała, czekaj, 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 czekaj. Ale mnie zdusiło po czasie. A, czekaj.
Jak co?
Ty żołędź zaciągnięty, pa. Tu mu tylko pasek zrobić, czeku.
Na stadionie lekkoatletycznym byłoby to tyle. No stół okazał się niezniszczalny. Wydaje mi się, że na niego łącznie ja skoczyłem.